Terapia fagowa polega na zastosowaniu wirusów bakterii, czyli bakteriofagów, do leczenia infekcji właśnie wywołanych przez bakterie, w szczególności szczepy antybiotykooporne. W Polsce wciąż terapia fagowa stosowana jest na zasadzie eksperymentu medycznego, w zasadzie eksperymentu leczniczego, dlatego że tak zgodnie z regułami sztuki naukowej efektywność terapii fagowej, stosowania bakteriofagów nie została jeszcze potwierdzona w standardowych badaniach klinicznych. Na to szykuje się, powiedzmy, czeka cały świat. Pierwsze badania kliniczne związane głównie z bezpieczeństwem już czy były zorganizowane na niewielkiej grupie, prowadzone na niewielkiej grupie pacjentów i coraz więcej takich prób jest ogłaszanych w różnych ośrodkach. Mówi się, że terapia fagowa jest potencjalną alternatywą dla antybiotyków, ale oczywiście musimy y, brać pod uwagę, że to jest bardzo ogólne stwierdzenie. Y, to nie znaczy, że bakteriofagi zastąpią antybiotyki. Y, być może w niektórych wskazaniach będzie możliwe na przykład stosowanie samych bakteriofagów zamiast antybiotyków. Coraz więcej naukowców postuluje, że rzeczywiście terapia fagowa mogła być alternatywą dla antybiotyków, ale oczywiście, żeby potwierdzić ten fakt, potrzebujemy pozytywnych wyników standardowych badań klinicznych, randomizowanych, najlepiej zastosowaniem placebo albo komparatywnych antybiotyków. No, niestety jeszcze nie mamy takich wyników naukowych, które by to bezpośrednio potwierdzały, mimo tego, że terapia fagowa w zasadzie jest już znana i stosowana od, w różnych miejscach na świecie od ponad stu lat. Oczywiście to jest poważny problem, a sam korzystam bardzo z tej konferencji i pozyskuję ciekawe spostrzeżenia. Co prawda ja nie stosuję w mojej pracy bezpośrednio lekarskiej, medycznej antybiotyków, bo stosuję bakteriofagi, ale poznanie różnych mechanizmów nowych działa, powstawania różnych infekcji bakteryjnych no jest bardzo ciekawe i w ogóle tych nowych problemów związanych z koniecznością stosowania antybiotyków.